Smoczy Czajnik po godzinach. Ciekawe tematy do herbaty. Mam dla Was drugą część rozmowy z Anią o ceramice. Bardziej luźną i dlatego nie do końca byłem pewien, czy ona tu wyląduje. Ale co tam. Nada się, żeby poczekać przy niej na pierwsze fajerwerki. Zapraszam.
Mamy kubek, a nie wiemy, jak został zrobiony.
No, większość kubków jest po prostu brana z marketu.
Tak, ale,
Niestety, te też, ja wiem, ale te kubki to...
ale są ładne. Są ładne, są proste. Znowu, mają wygodną rączkę, mają dobrą pojemność, dobrze leżą w ręce, ponieważ są okrągłe, mają ten kształt, który jest optymalny i są, uwaga, z właściwie zrobionym szkliwem.
Mhm. Mhm. To jest mocno nieoczywiste.
I bardzo dobrze, że są białe.
Czemu?
Bo to jest y, masa porcelitowa, szkliwiona wysokotemperaturowo, dobrze spieczona.
To tu jest napisane? Aha. Ja...
Nie, ja to widzę.
Ty to... <laughs> Okej.
Zwłaszcza, że tu jest takie ładne, na dole jest taki, że się tak wyrażę, uciorany, u, taki zadziorek, że się tak wyrażę, na tym kubeczku, który ułatwia, bo ja widzę dokładnie z jakiej masy, czy w tej masie było coś, czy ta masa była gładka.
Który ułatwia. Mhm.
Powiem, na dotyk, naprawdę na dotyk i w tysiąc trzysta stopni, powiem, masa porcelitowa, która wstępnie również tam ulega spieczeniu razem z tym szkliwem od razu, a poza tym dźwięk, o, dobrze wypalona masa.
Mhm. O! Jest jedna ważna rzecz, która mi ostatnio chodzi po głowie, jeżeli chodzi o ceramikę. Yy, dlaczego szkliwo może pękać, pomimo tego, że byłoby dobrze wykonane? Bo mam problem, ładne czarki, do, dorwałem się do ładnych czarek na lokal. Może nie najtańszych, aczkolwiek też nie o to chodzi. Ale po zmywarce, pomimo tego, że ponoć są do zmywarki, yy, zdarza się, że tam się pojawia syf pod szkliwem.
To znaczy, że są niedobrze wypalone, że nie została, nie została dobrze dobrana temperatura wypału i one są wypalone w zbyt niskiej temperaturze i jednak nie nadają się do spożywczego.
Mikropęknięcie i... Mhm.
Jeżeli są pęknięcia tego typu, to jeszcze zależy od jakby yy, rodzaju myślenia o estetyce.
To wiesz co? Ja...
Ale ja musiałabym je zobaczyć.
No właśnie to chciałem zasugerować, że na sekundkę spauzujemy.
Przerwa na czarkę.
Tak. <laughs> Tutaj na tej w środku mikro, mikroplamka, znaczy nie taka mikro.
Taka mikro. Nie, one nie są źle zrobione. Yy, jakby jest trochę za cienka warstwa szkliwa po prostu, wiesz? Ale to jest dobrze wypalone, to się nadaje ten.
Mhm.
To znowu jest dobrze wypalone.
No, domyślam się, że jest dobrze wypalone, bo to...
To jest porcelit z tym, z kalką, wiesz?
Co?
Używasz słów, których ja nie rozumiem.
To jest kalka. To jest zdobione kalką. Po prostu to jest wzór, który jest nanoszony yy, jakby, wiesz, folią.
Aha. Taką folią. No.
Bardzo są ładne. Są bardzo estetyczne, są białe, są idealne pod zieloną herbatą, są całkowicie bezpieczne do użytku.
No. No bardziej chodzi mi o to, że niestety te, te drobne niedorobienia to będę musiał troszkę bardziej zacząć propagować na lokalu Wabi Sabi, żeby, czy tam Wabi Sabi, żeby się z tego wybronić.
One...
<laughs>
Nie, spokojnie możesz jakby ten, bo y, tutaj widzę one po prostu, myślę, że to jest wada bardziej masy ceramicznej niż szkliwienia, że coś tam z tej masie, bo tutaj też jest jakaś taka plamka, nie?
Mhm.
Że jest to kwestia... Ciekawe, kto je robił swoją drogą, też pewnie ich. Easy Life Design It Italy. Czyli no, projekt włoski, wykonanie chińskie. Nie, dobre są. Po prostu zaoszczędzili na masie.
Metody zdobienia, bo mówiłaś, że
O, to to nie jest na jedną audycję. Metody zdobienia to jakbyśmy zaczęli o nich mówić, możemy wyjść stąd za tydzień. Czy mamy takie zapasy herbaty?
woda jeszcze w kranie jest, herbata, ostatnio była dostawa, ogarniemy. Dobra, czyli tutaj będziemy
Nie będę zaraz, to króciutko.
tak prześliznąć się po temacie, żeby ludzie potem wołali, dajcie więcej.
Dobrze, to prześlizguję się po temacie. Kiedy własnoręczno łapnie lepimy sobie czareczkę albo kubek, możemy później go zdobić.
Mhm.
Możemy go zdobić na bardzo wiele różnych sposobów. I teraz albo w czasie naszego procesu twórczego y, robimy sobie kubeczek, potem czekamy, aż glina osiągnie tak zwaną twardość skóry, czyli nie jest do końca wysuszona, jest jeszcze lekko wilgotna i możemy wyciąć jakiś wzór, czyli na przykład piszemy hmm, kocham herbatę.
Mhm. Imię.
Piszemy kocham herbatę za pomocą takiego narzędzia, które wycina nam w tej ceramice, w ceramice, nie w szkliwie, wzorek.
Mhm.
Wypalamy i możemy na przykład pobawić się w ten sposób, że tam, gdzie mamy wzorek, robimy kontrastowe szkliwo do szkliwa, które jest na reszcie kubka i wtedy białym robimy kocham herbatę, kubek robimy czarny i mamy piękny minimalizm.
Mhm. Mhm.
Tak banalnie.
Mhm.
Tą techniką, ta technika, to jest, bardzo ją lubię, ona ma różne warianty, ponieważ ceramikę można zdoby, zdobić w ten sposób, że istnieje coś, co się nazywa angoba. To już jest, jakby to powiedzieć, troszeczkę wyższy stopień wtajemniczenia.
Mhm.
Angoba to też jest masa ceramiczna, którą rozpuszcza się w wodzie i nanosi na niewypalony przedmiot ceramiczny.
Mhm.
Angoby są białe, zielone, niebieskie. Mamy duży wybór kolorów.
Mhm.
Jeżeli byliście Państwo kiedyś w Turcji, tam jest taka przepiękna, kolorowa, wściekle barwna ceramika z takimi wzorkami, zawijaskami, kuleczkami. Te najbardziej znane są oczywiście te tureckie szklaneczki do herbaty, które właśnie są z ceramiki, zdobionej angobą.
Szklaneczki. Mhm. Mhm.
Angoba jest kolorowa i do tego Turcy szkliwią to po prostu bezbarwnym szkliwem, które podkreśla bardzo mocno kolor angoby, bo angoba po wypale jest matowa. Natomiast dodanie szkliwa daje ferię barw, połysk.
Połysk.
Angoby bardzo często były stosowane w ceramice ludowej. Angoby można nanosić pędzlem. Można taki przedmiot ceramiczny. Mamy swoją, o, może na czarce, nie? Jest czarka.
Mhm.
Mamy prościutką czarkę. Zanurzamy ją w angobie, która pokrywa naszą czarkę zrobionej z białej, mamy czarkę z białej gliny, warstwą cienką czarnej angoby, tak jak tort polewamy lukrem.
Mhm. No tak.
I ta cienka warstwa naszej angoby może zostać delikatnie zdrapana też za pomocą specjalnych narzędzi i wtedy mamy technikę sgraffito, czyli ściągania tej czarnej warstwy, żeby biel pod spodem tworzyła nam obrazek. I wtedy jak piszemy kocham herbatę, to znów mamy czerń i biel.
Mhm.
Jak to jeszcze ładnie pokazać, czy żebyście sobie Państwo lepiej wyobrazili. Technika sgraffito jest bardzo podobna do linorytu, ponieważ daje takie proste, graficzne linie, jeżeli robi się to ręcznie.
Mhm.
Bardzo ją lubię. Jest bardzo malarska. Wymaga wyczucia grafiki i formy, ponieważ jeżeli mamy malutką czarkę i robimy jakby taki sposób zdobienia, trzeba tak umieścić rysunek, żeby, nie wiem, ogonek naszego smoka zmieścił się we właściwym miejscu czarki.
No tak. No, żeby nie przesadzić w żadną stronę.
Tak. Albo mamy czarkę, która została wypalona, mamy czarkę wypaloną, surową, bez szkliwa i możemy ją pomalować. Możemy ją pomalować podszkliwnie, czyli farbami, które nanosi się pod szkliwo. I tutaj jakby też mamy różne techniki.
Mhm.
Możemy się bawić pędzlem, możemy się bawić piórkiem, możemy to nanosić na bardzo wiele różnych sposobów. Cudownym wynalazkiem, który zrobiła też jakaś kochana ceramiczka, bodajże z Warszawy, Znowu zapomniałam pracownię, jest mi wstyd, ale dziewczyna zrobiła najpiękniejsze i najfajniejsze pastele ceramiczne, więc mamy talerz, bierzemy pastele ceramiczne, czyli pastele wyglądające jak pastele, ale z tlenków, które są odporne na wysoką temperaturę.
Mhm.
Malujemy jak pastelami, delikatnie szkliwimy szkliwem bezbarwnym i na talerzyku, kubeczku mamy rysunek pastelą, tylko że trwały, ceramiczny, wodoodporny.
Mhm. Mhm.
I na podobnej zasadzie właśnie to jest malarstwo podszkliwne. Malujemy czymś, co jest odporne na wysoką temperaturę, szkliwimy.
I szkliwimy.
Najbardziej prosty sposób, żebyście sobie to Państwo wyobrazili. Mamy na pewno w domu, każdy z nas, ceramikę, która jest biała z niebieskim.
Mhm.
Mamy na przykład biały kubek, na którym jest niebieski wzór, albo ptaszek, gałązka, postać, cokolwiek. To jest ceramika malowana kobaltem, który został utrwalony i podkreślony przez szkliwienie, albo była to porcelana, która była jakby malowana kobaltem, ponieważ kobalt, i to dlaczego niebieski jest taki popularny, wytrzymuje ekstremalnie wysokie temperatury.
Mhm.
Kiedy inne tlenki nie wytrzymywały temperatury spieku porcelany, niebieski zostawał zawsze. Najtrudniej było jeszcze powiedzmy siedemset osiemset lat temu uzyskać w takich jakby porcelanowych naczyniach kolor czerwony. I były takie techniki, że stosowano zamiennie czerwień z niebieskim, ale wtedy czerwień na przykład była wypalana osobno w dużo niższej temperaturze.
Mhm.
Albo na przykład Chińczycy przez pomyłkę włożyli pewną partię naczyń nie do tego kąta pieca, co trzeba, i w wyniku bardzo jakby dziwnej reakcji chemicznej, temperaturowej i czynników niezależnych, bo piece chińskie <laughs> te osiemset lat temu wyglądały jak domy mieszkalne, były opalane na drewno i wypał trwał powiedzmy dwa, trzy tygodnie. No to może, mogło się było okazać, że nagle o, na tej partii naczyń jest czerwony zamiast innego koloru i on się utrwalił, tak?
Mhm.
Tylko że te techniki uzyska- uzyskiwania tej czerwieni, bardzo trudno było czerwień w porcelanie, to to jest też na osobną opowieść. A jeżeli mamy biały, ukochany kubek do pracy, czy biały, ukochany kubek, z którego rano pijemy herbatę w domu, to wtedy możemy być pewni, że ta biel z tym niebieskim to jest taka dobra para małżeńska w ceramice.
Mhm.
Porcelana i kobalt.
Długoletnie.
O, wielowiekowa.
Długoletnie małżeństwo. <laughs> Dolewka? Ktoś to musi wypić.
Dolewka, oczywiście jesteśmy w herbaciarni.
Tak, dlatego ty pijesz rooibosa.
Jak, jak nie godzi się... Nie, tak, <laughs> nie, dla, dlatego, że jesteśmy w herbaciarni, pogardziliśmy herbatą i mamy jakiś, jakiś krzak afrykański e, i jakiś krzew, <laughs> który her...
<laughs> Inne trunki, bo... Scho- Chociaż ta, no nie wiem, powiedzmy, że jest to jakiś krzew.
Mhm.
Nie, ale... Albo chwaliłem ci się, że mam krzew herbaciany na oknie tutaj.
Nie, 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 nie. Chcę go zobaczyć.
Jeszcze nie zabiłem.
No myślę, że to bardziej temperatura zimą w kamienicy niż cokolwiek innego jest go w stanie zabić, bo jest przy oknie. I to jest hmm. miejsce z powodu nasłonecznienia, czy też bli- bliskości do mrozu troszkę bardzo niebezpieczne.
No, z nasłonecznieniem nie miała problemu, jak było ciepło, aczkolwiek teraz to tak... Może już zamarzło, dlatego liście nie odpadły.
Ja mam bambusa na balkonie, pięknie zimuje.
Nie ma wyboru.
No nie ma wyboru. Żyje. Co prawda na wiosnę trzeba go trochę przycinać, ale bardzo ładnie sobie radzi. Jest wysoki. Trochę mi go żal, bo na siódmym piętrze cały czas dostaje bardzo dużo wiatru. No, ale jest polsko odporny. Bloko, polsko i balkonoodporny.
No ja jestem fanem papirusów, więc...
Papirusy też są bardzo ładne.
Ponoć też dobrze wytrzymują w glebie polskiej, ale troszkę odbiegliśmy od tematu. Mhm. Ja myślę, że to już jest...
Ale zdobienie i papirusy, i liście.
Oj tak.
Właśnie. O, jeżeli mamy czarkę i jeżeli mamy liść klonu, mamy czarkę.
Mhm. Mhm.
Czarka jest surowa. Mamy mały liść klonu, bo wyobraźmy sobie, że jest lato, mamy czas, robimy to, co kochamy, czyli ceramikę. Bierzemy liść klonu, bierzemy chamski klej, przyklejamy na tą surową czarkę listek, zan niewypalony, nie, czarka jest już wypalona, ale bez szkliwa.
Nie wypa- nie wypaloną jeszcze. Mhm.
Czyli surowy czerep, wy, yy, niewypalony, nieszkliwie, ceramika wypalona w temperaturze powiedzmy dziewięćset do dziewięćset pięćdziesiąt stopni, która jeszcze nie była szkliwiona.
Mhm. Mhm.
I teraz bierzemy naszą czareczkę, bierzemy malutki klonowy listek, klej, przylepiamy w wybranym miejscu, zanurzamy czarkę w szkliwie i oczywiście miejsce, gdzie listek jest przyklejony, zostaje niepokryte szkliwem.
Mhm.
I potem ta czarka ma ślad po tym liściu po wypaleniu, który idealnie odzwierciedla strukturę rośliny. Czyli taki ślad po liściu też jest bardzo ładną jakby metodą zdobienia związaną z naturą.
Mhm. Mhm.
Tak samo jak taki surowy, surowy, o Boże, co ja mówię? Jeżeli glina jest jeszcze miękka i robimy naszą czarkę i chcemy mieć na przykład liść, który jest wkomponowany w czarkę, bierzemy listek i przyklejamy go i on zostawia odbicie na świeżej glinie, więc można właśnie Na podstawie tego liścia przerobić wszystkie techniki zdobnicze, <laughs> bo potem ten liść można pomalować, można go delikatnie pokryć angobą, a dopiero potem szkliwem, żeby był kontrast i żeby były widoczne wszystkie żyłki.
Mhm. Mhm. No tak. Mhm.
Takim, że się tak wyrażę, evergreenem i bestsellerem i najbardziej fajną rzeczą, na którą wszyscy robią, o jakie to ładne, chcę to! To są talerze z liści. Bierzesz kapustę, bierzesz łopian, bierzesz jakiekolwiek, że się tak wyrażę, zielone coś, co ma duże, ładne liście z żyłkami. Potem bierzesz masę ceramiczną, wałkujesz, przykładasz do tego liścia, bierzesz, jakby to powiedzieć, drewniane narzędko, wycinasz to, co odbiłeś, a dalej, jak ci w piecu nie trzaśnie, pokrywasz zielonym szkliwem kontrastowym, żeby te wszystkie żyłki, jakby to powiedzieć, uwidocznić.
Uwypuklić. Mhm.
Jest to klasyk ceramiczny, który nigdy się nik- chyba nikomu nie znudzi. Zawsze jest, jakie to piękne, jak to się robi, jak to jest, czy to jest prawdziwy liść? O, a czemu tu jest taki trochę inny kolor? Czy tu jest niebieskie, a tu jest zielone specjalnie? Jed- I jeszcze muszę dodać dwa zdania o metodach i technikach zdobniczych. Nienawidzę turkusu i nienawidzę czerwieni, jeżeli chodzi o jakby młode pracownie ceramiczne, ponieważ czasami jest moda na jakiś określony styl zdobniczy i wszystkie te młodsze pracownie ceramiczne nagle zaczynają robić wszystko czerwone albo wszystko turkusowe, bo wiadomo, że piękne szkliwo o kolorze mak, mm, nawet najgorzej zdobiony kubek, że się tak wyrażę, sprzeda kolorem.
Mhm. Mhm.
I mam czasem takie lekkie załamanie, kiedy patrzę na to, jak ktoś sprzedaje kubki, które są pokryte szkliwem nieprzeznaczonym do celów spożywczych. I ja wiem, bo znam ten kolor i ten połysk i ja tego używam do rzeźby. Natomiast nawet ceramicy, którzy są początkujący, jeżeli są samoukami, często są nieświadomi, bo też uczą się na błędach.
Mhm.
Natomiast ceramicy, którzy są profesjonalni, czyli na przykład po A S P we Wrocławiu, czy też chodzą do pracowni i się uczą, bo to jest rzemiosło.
Mhm.
Jest to rzemiosło, które jakby może uprawiać ktoś, kto nie ma ani fachu, tylko tak samo jak są ceramicy ludowi.
Fachu.
Ceramicy ludowi są absolutnie znakomici i genialni.
Mhm.
Jeszcze jacyś się nam w Polsce ostali. Natomiast gdy widzę nadmiar turkusu lub czerwieni w jednym <laughs> miejscu, no to oznacza, że ktoś dopiero jest początkujący. Innym takim, no Czymś, co bardzo mnie razi, jeżeli chodzi o estetykę w ceramice, jest nadużywanie takich pomysłów rodem z mediów społecznościowych. Czyli jeżeli na Instagramie pojawiły się malutkie białe kubeczki zdobione odrobiną złota i prostym rysunkiem czarno-białym, takim uproszczonym a la dziecinny, to wiedz, że będziesz widział to wszędzie.
Mhm. No, niestety tak działa świat.
Tak działa, jakby to powiedzieć, marketing, świat i tak dalej. Ale muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o ceramikę artystyczną i pracownię, Czechy są fantastyczne. Za naszą czeską i słowacką granicą jest bardzo dużo fantastycznych pracowni ceramicznych, które robią znakomitą robotę, bo oni po pierwsze nawiązują do takiej estetyki bardzo minimalistycznej, po drugie są mistrzowscy, bo oni robią porcel-, tfu, przepraszam, ceramikę toczoną na kole.
Mhm. Mhm.
Porcelanę też można toczyć na kole, ale to trzeba naprawdę być mm, obdarzonym cierpliwością japońskiego samuraja. I koło to jest bardzo trudna technika wytwórcza po prostu. Ceramika toczona na kole jest trudna do zrobienia.
Mhm.
Trzeba do tego siły, trzeba do tego cierpliwości i jeżeli ktoś jest niecierpliwy, no to nic z tego nie wyjdzie. Natomiast jeżeli chodzi o polskie pracownie ceramików i ceramikę polską artystyczną, to ona z roku na rok staje się coraz piękniejsza, coraz bardziej profesjonalna, coraz ciekawsza i powiem tak, nie mogę się nacieszyć, kiedy wchodząc właściwie na takie targi rzeczy ładnych, widzę tych pracowni ceramicznych siedem czy osiem, ale każda jest inna, każda prezentuje inne rzeczy, każda prezentuje inny sposób zdobienia.
Mhm. Mhm.
Widać bardzo dużą finezję, bardzo dużą staranność w przygotowaniu tych rzeczy, w przygotowaniu tych wyrobów, w podejściu do nawet opakowań tych wyrobów.
Mhm.
Więc są to już przemyślane, czasem jedno, czasem kilkuosobowe marki danej, danej pracowni i no, jest coraz lepiej.
Mhm, mhm.
Są coraz piękniejsze te rzeczy, które są wytwarzane ręcznie. I jeżeli można coś zasugerować naszym słuchaczom, naprawdę ręcznie robiona ceramika jest lepsza do herbaty, ponieważ ta herbata lepiej w tym smakuje.
I myślę, że tym stwierdzeniem możemy pomału kończyć, ale coś czuję, że to nie jest ostatnia rozmowa. <laughs>
Z przyjemnością dam się zaprosić na herbatę po raz kolejny.
No, to w sumie tyle na dziś. Dzięki wielkie i na razie.
Dzięki śliczne.